Dzięki moim przyszłym odkryciom i wynalazkom w wieku 30 lat zamierzam zostać szefem Fundacji Nobla.
Konieczko, wstań, jak odpowiadasz.
Ale ja stoję! Skupię wokół siebie najtęższe umysły świata i z ich pomocą przejmę władzę na ziemi.
Nie sądzisz, Konieczko, że Fundacja Nobla została powołana z innych pobudek niż żądza władzy?
Tak, ale obecna sytuacja geopolityczna stwarza konieczność takiego działania.
A jakaż to konieczność, Konieczko?
Konieczna!
Nie wiedziałem, Konieczko, że jesteś konieczną <laughs> koniecznością.
O co ci chodzi, Anusiak?
Oto, Konieczko, że z takim nazwiskiem koniecznie to możesz jedynie robić z siebie durnia. Tak z konieczności.
Spokój, dzieci! Anusiak! Będziesz miał szansę się wypowiedzieć, kiedy przyjdzie twoja kolej.
Koniecznie.
Anusiak!
Przepraszam.
A teraz wysłuchamy, co ma nam do powiedzenia Maślana.
A więc...
Nie zaczyna się zdania od a więc.
To znaczy, ja wierzę w kapitalizm. Jak dorosnę, zostanę prezesem Banku Światowego.
A co ty będziesz robił jako prezes Banku Światowego?
Będę wywierał naciski na rządy wszystkich krajów.
Ale po co?
Żeby ich sobie podporządkować.
Nie mogę.
Można wiedzieć, co cię tak śmieszy, Anusiak?
Wyobraża pan sobie, <laughs> jak to brzmi? <laughs> Prezes banku Maślana. <laughs> Chyba Światowego Banku Kefirów.
Spokój! Anusiak, to już drugie ostrzeżenie!
Przepraszam.
Czesiu, a kim ty chcesz zostać, gdy dorośniesz? No, Czesiu!
Ja chcę zostać piosenkarzem.
A jakie piosenki chcesz śpiewać?
Gorzkie żale.
Anusiak!
No co? Przecież Czesio nawet nie ma nazwiska, żeby się ponabijać.
No dobrze, Anusiak. Posłuchajmy, jakie ty masz plany. Kim chce zostać taki mądrala?
Pozwolą państwo, że przedstawię swój program.
Chcesz być politykiem?
Tak, będę przyjacielem ludu.
Dobrze, posłuchajmy.
Moi mili, jestem tu po to, by walczyć o wasze prawa. Chcę zapewnić wam bezpieczeństwo, godziwe warunki pracy i słuszne wynagrodzenie. Chcę, by zapanowała sprawiedliwość, pokój i szczęście.
Abyście nigdy nie musieli się o nic martwić. Mniej pracy, więcej wypoczynku. I żeby już nigdy
Dziękujemy, dziękujemy, Anusiak. Muszę przyznać, chłopcze, że zrobiłeś na mnie wrażenie. Twoje wystąpienie było bardzo efektowne. Jesteś zdecydowanie bardziej dojrzały od swoich kolegów.
Dupolis.
Pizduś.